Cześć, jeszcze przed rozpoczęciem tego materiału miło by było, gdybyś wbił na naszego Discorda, w którym możesz otrzymać konta do różnych platform społecznościowych za zaproszenia. Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. I tak, coś mi się wydaje, że dzisiaj gramy sobie Skywarsy. I tak, są to Skywarsy, ale to są nietypowe Skywarsy, ponieważ jest to tryb szybka klepa, czyli mamy tylko czterech ziomeczków i między nimi będziemy się klepać. To jest 1200 do IQ. Nie, dzięki IQ może mi wystarczy tyle, ile mam. Ale by się przydało tutaj kogoś pozabijać i to tak fest, bo jak grałem sobie rozgrzewkę, no to już byłem wyzywany po prostu od tego, że mam aurę, co nie, bo <laughs> ale co zrobicie, kiedy tu grają dzieci i cię lawo podpalają tylko po to, żeby wygrać, bo się klepać nie umieją. No i tak, tam sobie biegnie jakiś ziomek, perełkę miał, kurde, a ja nie mam perełki, ani nic nie mam. Jeszcze chyba nie, on się chyba nie widzi, że ja się buduję, dlaczego oni w ogóle nie sprawdzają i potem się dziwią, czemu przegrywają, ale dobra. Ja sobie tutaj podlecę i sobie na chillku tego typka zabijemy. Znaczy, bo nie wie, o co chodzi w ogóle. Wow, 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 wow. Dobra, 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 dobra. Wow, wow. Ale mnie skosił ziomek. Ale mi zrobił. Ale mnie wygonił. Co za człowiek. Kurde, gdyby nie to jego miksturka skoku. O kurde, mam miksturkę skoku. Tutaj mam jeszcze skrzyneczkę. Dobra, zwalimy go. Tak jest. Poszedł się walić jeden. No i co, no i wygrałem? No i wygrałem, widzicie? Łatwo. No i dobra, 10 sekund i kolejna rundka. Dzisiaj zrobimy sobie chyba dwie czy tam trzy rundki. I spójrzcie na to, kogo mamy. Mamy MVP plus plus, kurczę, wydał 1000 hajsu na ten serwer. Nice. No i dobra, widzimy, są wszyscy w takim więzieniu, tylko ja jestem, nie, tam jest ziomek w więzieniu. Śmieszne, takie fajne. No i dobra, lecimy tutaj, bierzemy sobie, o, mamy wiaderko z lawą, to nam się przyda. Co my tu jeszcze mamy? No i w sumie tu mamy sharpnessa, więc weźmiemy sobie to. Śnieżki też weźmiemy. Śmieszki są śmieszne. Dobra, weźmiemy jeszcze sobie to. Jump nam się też przyda. I tu jeszcze mamy speeda. No, w sumie nie ma najgorszych tych itemków. Nadal jest czterech typa.
Wow, co tutaj typek robi? No, biorę szybko to i lecimy na mordkę. No to frajer jakiś po prostu. Tako, o. <laughs> No to nieźle. Przeceniłem ziomka. No dobra, robimy ostatnią giereczkę. I czy to nam się uda wygrać? Nie wiem, poprzednio wygraliśmy dwie z rzędu, po prostu dwie z rzędu gierki wygrane. No i dobra, ale tutaj ziomek miał diamentowe itemy, więc co tutaj się dziwić. Gdyby może nie ten jego mieczyk, no to może miałbym jakieś szanse, ale dobra, nie ma co marudzić. Lecimy z kolejną skrzyneczką i tutaj mamy od razu wow, jump boosta mamy oczywiście. Dobra, mieczyk sobie ustawimy na pierwszy slocik, tak jak to przystało na porządnego Minecraftowca. Tutaj mamy knockbacka, no nie wiem, czy on nam się przyda, ale weźmiemy sobie refa. Kilof nam nie będzie potrzebny, jajeczko nam się też za bardzo nie przyda, no już się weźmy tak symbolicznie, bo nie była Wielkanoc, to wiecie. I tutaj już od razu na mnie czeka skrzyneczka na środku naprzeciwko mnie, dlatego ja sobie wezmę chętnie, żeby tu było coś diamentowego. O, jest coś dobrego, nice. Mamy łuk, łuk jest spoczko. Weźmiemy ten łuk. Weźmiemy z miłą chęcią. Od razu tam w typa nawalamy. Dobra. No to nam się nie udało, ale weźmy jeszcze tutaj sprawdźmy. Tu mamy sharpnessa. Wow, tutaj ziomek zaczął mnie nawalać. Wow, to ten co w ogóle na jump boostie? W ogóle tu jakiś... Wow, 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 mordko. Wypierdzielaj stąd. Typie, typie. Nice. Nie ma typa. Okej. A ty co tutaj robisz? Mordo. Hej, halo. Dobra. Refill. 10 refili mam, spoko. Mamy tutaj coś fajnego? No w sumie to nie mamy nic tutaj fajnego. Ale mamy jump boosta. Weźmy sobie go. Będziemy skakać jak gazele. A on co tutaj w ogóle <laughs> wziął się schował, ziomek. Dobra, żeby się teraz stąd nie spierniczyć, to zrobimy taki myk, że nie mam już strzału. No ale dobra, lecimy tak o na niego. O, nie miał szans, nie miał szans. Ewidentnie ziomek nie miał szans, on nie wiedział, o co chodzi, wziął się, schował. No dobra, no to GG. No i co tu powiedzieć, dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału, myślę, że wam się spodobało, zostawiajcie łapeczki w górę i w ogóle czemu murzyn mi zasłania? Łapeczki w górę i subskrypcję, no i do zobaczenia do następnych odcinków, no i siema.